Teraz jesteśmy na stoisku Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Miejsce, gdzie znajdziemy lekarzy różnych specjalizacji. Nie ma tu kolejek, a można zrobić podstawowe i przeróżne badania. Na przykład w tym momencie badamy poziom cukru we krwi.
Mhm. Poziom cukru we krwi należy badać jak najczęściej, ponieważ wcześniej rozpoznana cukrzyca rokuje bardzo dobrym leczeniem i jest szansa. Mhm.
Zaraz sprawdzimy, jak to jest u mnie.
Mhm. Poziom wyszedł 112. Pani jest po śniadaniu?
Oczywiście zawsze jestem po śniadaniu.
To w takim razie jest świetny cukier i nie ma się czym martwić.
Bardzo mnie to cieszy, dziękuję bardzo. Zapraszamy wszystkich Państwa tutaj na Stadion Miejski w Białymstoku, bo naprawdę można tutaj spędzić fantastycznie czas rodzinnie. Na przykład jest tutaj mnóstwo stoisk dedykowanych dzieciom. Tutaj obok właśnie widzą Państwo, będzie można sprawdzić stan uzębienia, prawda? A także będziecie instruować najmłodszych, jak dbać o zęby.
Dokładnie, będziemy pokazywać, edukować, jak o zęby dbać, tak żeby służyły nam jak najdłużej.
Biały uśmiech to podstawa. Proszę Państwa, tutaj naprawdę są wspaniałe propozycje dla całych rodzin, ale też i rzeczy pożyteczne. Tutaj uczymy pierwszej pomocy.
Tak, dokładnie.
Na razie jeszcze nie ma chętnych, ale myślę, że zaraz zjawią się tutaj tłumy.
Pewnie tak. Myślę, że na spokojnie.
Cały czas o tym mówimy, ale ciągle za mało i mam wrażenie, że w kółko warto powtarzać, ile uciśnięć, ile wdmuchnięć.
Jak najbardziej jest to wiedza bardzo nam potrzebna. Nigdy nie wiemy, kiedy się też przytrafi nam sytuacja, w której użyjemy tej wiedzy. Lepiej mieć niż nie mieć, to ratuje po prostu nam życie, tak? Niestety mało ludzi potrafi udzielać pierwszej pomocy w sposób jakikolwiek, bo nie mówię o prawidłowym nawet, tak? Bo dowolne podjęcie już działań to już coś, tak? Ludzie tak, boją się, nie wiedzą jak, ale co gorsze, każdy jest inteligentny, gdy odnajdzie się ta jedna osoba, która wie, tak?
Nie wolno nam nie reagować.
To najgorsze jest, że pojawia się tłum gapiów i każdy to mądry i inteligentny i podpowiada i zawsze jest błędnie. Już kilkukrotnie niestety się z tym spotkałem na ulicy.
Także proszę Państwa, Uniwersytet Medyczny w Białymstoku służy dzisiaj swoją wiedzą, poradami, warto tu być. I jeszcze jedno stoisko, myślę, że arcyciekawe dla najmłodszych. Można tutaj przyrządzić różne mikstury. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe. Możemy coś na szybko zrobić?
Jak najbardziej.
Mamy tutaj magiczną maść dla leczenia naszych pluszaczków cudownych.
Niestety świnka jest chora, więc będzie trzeba zrobić maść dla chorej świnki, żeby wyzdrowiała i żeby nie bolała ją łapka.
Tak. W skład maści będzie wchodziło podłoże maściowe. Do tego będzie włos jednorożca oraz gwiezdny pył.
To naprawdę czarodziejskie maści, są też recepty. To co, działamy?
Działamy. Weźmiemy troszkę.
To jest oczywiście produkt absolutnie bezpieczny, bo jest to wazelina i jakieś barwniki spożywcze, rozumiem.
Tak jest.
I nawet dziecko, które wykona taką maść, może ją zabrać do domu i używać?
Nie może, niestety nie wydaje.
Niestety zostawiamy tutaj i leczymy naszą świnkę.
Świnkę.
No to działamy.
Dobrze, działamy. Mamy tu, tak jest. Mamy podłoże, mamy barwnik i najpierw rozprowadzimy barwnik w podłożu.
Czekaj, muszę otworzyć.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dobra.
Ja jeszcze z małym ogłoszeniem.
Dodamy jeszcze troszeczkę brokatu, żeby był blask
Małą księżniczkę, blondyneczkę przy scenie tutaj. Rodziców prosimy o zgłoszenie się po naszą
i żeby lepiej zadziałało na naszą świnkę.
No myślę, że wszystkie dziewczynki w wieku 3 i wyżej będą zachwycone.
zgubę. Jeśli ktoś szuka dziecka,
Mamy nadzieję.
to my mamy.
Mamy wielką nadzieję, że wszyscy będą zachwyceni.
Hop, hop, jeśli ktoś swoich zgubił dziecko,
Całość wyrabiamy w moździerzu, żeby była jednolita konsystencja.
to my znaleźliśmy.
Dobrze. Musimy zadbać o to, żeby wszystko było jednorodnie zrobione.
Znaleziono małą blondyneczkę.
Dlatego bardzo dokładnie obieramy i homogenizujemy.
Rodziców prosimy o zgłoszenie się pod scenę.
Dobrze.
Także, szanowni państwo, mnóstwo zabawy.
Wykonaną maść nakładamy na świnkę. I leczymy naszą kochaną świnkę.
Świnka już jak widać jest uśmiechnięta i zadowolona.
A czego nie widać gołym okiem, można zobaczyć pod mikroskopem. Jest również taka możliwość. Myślę, że starsza młodzież i dorośli też chętnie tutaj usiądą i zaobserwują, co robi się w Zakładzie Diagnostyki Hematologicznej. Tutaj akurat mamy Studenckie Towarzystwo Diagnostów Laboratoryjnych. Myślę, że dla wielu będzie to nie lada gratka. Szanowni Państwo, przybywajcie do godziny 15 na Stadionie Miejskim w Białymstoku. Jest to dla nas mnóstwo atrakcji, bardzo wartościowy czas.